Cześć kochani, ledwo wróciłam. Jeszcze jestem w stroju, jak widzicie, żałobnym, który wzbudził dzisiaj furorę na uroczystości, a już śpieszę do Was z unboxingiem, ponieważ tutaj towar jak zwykle nie jest ciekawy, ale historyjka jak to u mnie ciekawa. E, paczuszka jest tutaj, ponieważ e, produkt, który zamówiłam, wyliczyłam sobie, że przyjdzie w czwartek. W czwartek byłam w Lublinie, miałam odebrać, niestety przyszedł w piątek, więc potem jest tylko parę dni na odebranie. Już kiedyś, jak z Poczteksu nie odebrałam, musiałam na F S C jechać i to był koszmar. Odbieranie paczki też mało wartościowej i bardzo ciężkiej, no ale mniejsza z tym. No i dzisiaj zaplanowałam, że odbiorę. Stypa była nie tam, gdzie sobie zaplanowałam, bo miała być w Casino Royale, ale wszystko się tak szczęśliwie udało, że B M W-cą podwiózł mnie mecenas Tomek Przeciechowski ze swoim synkiem Michałkiem, zwanym Misiem Głupkiem, pod kiosk, którego odebrałam. Ten unboxing decyduje, dedykuję Kajtkowi, gdyż produkt, który w nim jest, on również na pewno będzie mógł skorzystać, jak się spotkamy na wiosnę. Rozcinam. No jak zwykle wiecie, pakowanie, pakowanie i pakowanie. I uwaga! Co my tu mamy? No troszkę porozcinać, muszę popracować, ale zwróćcie uwagę, że już dzisiaj technicznie moja transmisja jest lepsza, bo sobie zajebisty stelaż wymyśliłam pod, y, pod kamerę, czyli pod mój telefon. Zaraz Wam go pokażę. I oto proszę, tadam! Tadam! Kilo popcornu. Mam nadzieję, że będzie dobry. O tak, proszę. Y, kosztował on chyba, że sześć złotych i drugie sześć złotych paczka w ruch kosztowała. No i ten odbiór mój, ale to był przy okazji. Mam nadzieję, że będzie dobry. Bardzo sklep przysyłający całą masę maili, ocień nasz uśmieszki, bardzo taki profesjonalny. To to. No i jeszcze, to dzisiaj przy okazji, ale chyba założę e, taki nowy jeszcze playlistę, której będą <laughs> produkty z Biedronki, które polecam. I dzisiaj polecam Savoiardi, biszkopty, najlepsze, a jestem w tym roku uzależniona od biszkoptów. Lubię z nich robić motki i do innych rzeczy dodawać. Słuchajcie, to jest paczka, która ma czterysta gram, a kosztowała, czekajcie chwilę, sprawdzę, bo mam jeszcze. No niestety nie mogłam znaleźć paragonu, ale wydaje mi się, że ta paczka kosztuje tam niecałe pięć złotych. Słuchajcie, to jest mega tanie, one są naprawdę bardzo dobre i do tiramisu, i do motki, i do innych deserów, więc serdecznie polecam. Ja szczęśliwie wróciłam do domu, w końcu jechałam autobusem, bo z Michałem to miałam chęć się przejechać, a w końcu tak wyszło, że Tomek mu nie chciał udostępnić chyba samochodu i Tomek powiedział, że mnie zawiezie, to ja powiedziałam, zostaw mnie pod Biedronką, tam właśnie sobie robiłam małe takie ostatnie zakupki zacieszkowe.
Omal nie ukradłam paczki humusu i winogron, bo wsadziłam je w rydwan i zapomniałam wyjąć przy kasie. Już jestem w domu, nie jest zimno, rozpaliłam się w piecu, zagrzeje mi się woda na mycie i zaraz skakuję do łóżeczka i będę y, odreagowywać emocje dzisiejszego dnia, który był naprawdę bardzo przyjemny i bardzo się cieszę. Były też przykre trochę momenty, ale ogólnie miło go spędziłam. Pa! Kocham Was!